Zapraszamy do obejrzenia prezentacji zestawu wideodomofonowego V T K V T O dwa tysiące A V T H tysiąc pięćset pięćdziesiąt C H, którego producentem jest Dahua Technology. Ten unikalny zestaw I P składa się z podtynkowego panelu zewnętrznego oraz wewnętrznego monitora o przekątnej siedem cali. Panel zewnętrzny został wykonany ze stali nierdzewnej i spełnia normę odporności mechanicznej I K zero siedem, co pozwala go zaliczyć do urządzeń wandaloodpornych. Może pracować w niemal każdych warunkach atmosferycznych, przy zachowaniu szerokiego zakresu temperatur od minus trzydziestu do plus siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Panel zewnętrzny został wyposażony w profesjonalną kamerę, której rozdzielczość wynosi jeden przecinek trzy megapiksela, tysiąc dwieście osiemdziesiąt na dziewięćset sześćdziesiąt p. Warto przy tym zaznaczyć, że producent zadbał o to, aby obiektyw można było regulować we wszystkich płaszczyznach, co nie jest standardem w tego typu urządzeniach. Kamera posiada wysoką czułość, umożliwiającą jej pracę nawet w skrajnie niekorzystnym oświetleniu, natomiast w przypadku zupełnego braku źródła światła możliwe jest dodatkowe doświetlenie za pomocą zintegrowanej diody L E D umiejscowionej tuż obok obiektywu. Pozwala to uzyskać czytelny obraz z wbudowanej kamery w niemal każdych warunkach. Ponadto na panelu znajduje się przycisk wywołania rozmowy, a także miejsce na etykietę. Zintegrowany mikrofon i głośnik umożliwia natomiast swobodne prowadzenie dwukierunkowej komunikacji przy zachowaniu wysokiej jakości rozmów. Wygodny, natynkowy montaż sprawia, że panel zewnętrzny idealnie będzie się komponować z każdym rodzajem powierzchni. Dodatkowe zabezpieczenie antysabotażowe pozwala szybko i skutecznie wykryć próbę sabotażu związaną z oderwaniem panelu od podłoża, na który został zainstalowany. Monitor wewnętrzny został wyposażony w pojemnościowy ekran dotykowy o przekątnej siedem cali. Obraz wyświetlany jest w rozdzielczości osiemset na czterysta osiemdziesiąt pikseli, co jest w pełni satysfakcjonującym wynikiem przy tej wielkości wyświetlaczu. Współpracuje nie tylko z panelem zewnętrznym znajdującym się w zestawie, ale również z szeroką gamą kamer I P, których producentem jest Dahua Technology. Monitor posiada wbudowany mikrofon oraz głośniki, pozwalając tym samym na swobodną komunikację, a także dodatkowy slot na kartę pamięci microSD o pojemności do trzydziestu dwóch gigabajtów. Dzięki instalacji karty pamięci możliwe jest między innymi automatyczne wykonywanie i zapisywanie zdjęć w przypadku nieodebrania rozmowy, a także rejestracja krótkiej wiadomości, którą następnie można odtworzyć z poziomu menu. Monitor ma możliwość bezpośredniej komunikacji pomiędzy dwoma lub więcej panelami, co pozwala stworzyć rozległy system wideodomofonowy. Szeroką funkcjonalność monitora rozszerza dodatkowo sześć wejść alarmowych, które umożliwiają zintegrowanie systemu wideodomofonowego z systemem sygnalizacji włamania i napadu. Istotną cechą zestawu jest możliwość jego obsługi poprzez dedykowaną aplikację mobilną D M S S. Możliwy jest między innymi podgląd zdalny z kamery zainstalowanej w panelu zewnętrznym, otrzymywanie powiadomień o nieodebranych połączeniach lub też powiadomień o alarmach pojawiających się w systemie, a także zdalne otworzenie furtki lub bramy podłączonej do zestawu.
Więcej szczegółów znajdziesz na naszej stronie internetowej w w w kropka alkam myślnik security kropka p l. Zapraszamy.